Być w Japonii, nie otworzyć boostera, to, to grzech. Chciałbym trafić właśnie Pikachu, jakiegokolwiek. E, jeśli się nie uda, no to kogoś tam z trójki starterów. Jak się nie uda, no to ten filmik się szybko nie skończy. Jak to jest to? To jest to. A nie, to nie było. Tak, raz, dwa, trzy. Zmieniamy taktykę. Nie polujemy na boosterach, polujemy w singlach. Żeby nie było, że kupiona po prostu, to bierzemy się za całe boksy, grzebie, szukam. Może się znajdzie, może się nie znajdzie. Udało się, upolowane, Pikachu znaleziony w takim rządku kart, więc tam pogrzebany, wygrzebany. I do tego kupiłem Charmandera ze sto pięćdziesiąt jeden japońskiej i Venusaura. E, nie, przepraszam, nie Venusaura i Ivysaura. Dosłownie jak już miałem wychodzić ze sklepu, rzucił mi się w oczy i wziąłem. Ceny wydałem w sumie trzy tysiące jenów, czyli siedemdziesiąt pięć złotych. Gdzie jak tam w takiej maszynie stały paczki z, ze sto pięćdziesiąt jeden, tysiąc za, kar-, za paczkę, więc no trzy tysiące bym wydał za trzy paczki. I nie mam ża-, żadnej pewności, że coś trafia. Tak? Mamy to. Jest.